Twój najlepszy przyjaciel to ten, który chroni cię przed zejściem na złą drogę. Możesz uniknąć wielu problemów, trzymając swoje sekrety dla siebie. To niesprawiedliwe nazywać coś złym, jeśli nie widziałeś tego na własne oczy. To prawda, że nienawidzimy tylko tych, których widzimy jako bardziej od nas sukcesywnych. Sekret nie pozostaje sekretem, jeśli komuś o nim powiesz. Gdy żołądek człowieka jest pełny, nie ma znaczenia, czy jest bogaty czy biedny. Ludzie, którzy szukają wymówek, często ponoszą porażkę. Nieważne jak wolny jest człowiek, zawsze jest niewolnikiem swoich nawyków. Sukces nigdy nie przychodzi przez pochylanie głowy. Musisz stanąć w obronie swoich praw. Osoba, która nie potrafi zmienić swoich myśli, nie może zmienić niczego. Ludzie nie szanują cię, patrząc na ciebie, szanują cię, patrząc na twoją pracę i pieniądze. Jeden lojalny przyjaciel lepszy jest niż tysiąc krewnych. Zawsze najpierw myśl, potem działaj, a dopiero na końcu miej nadzieję. Jeśli chcesz, by twoje imię żyło po śmierci, dobrze wychowaj swoje dzieci. Bycie czyimś niewolnikiem nie pozwala ci robić rzeczy, które możesz robić jako człowiek wolny. Mądry człowiek czerpie więcej korzyści ze swoich wrogów niż z głupich przyjaciół. Kto ci ufa, nigdy nie będzie żądał od ciebie wyjaśnień. Ten, kto zaniedbuje naukę w młodości, traci swoją przeszłość i umiera dla przyszłości. Gdy zaczniesz jakieś zadanie, nie przestawaj, dopóki nie będziesz z siebie dumny. Nigdy nie zadawaj się z ludźmi, którzy nie doradzają ci, byś stawał się lepszy. Stworzenie dobrego wizerunku w oczach innych leży w twoich własnych rękach. Jeśli pracujesz nad czymś, co nie daje ci radości, marnujesz życie. Najlepszym sposobem zdobycia czyjegoś serca jest rozmowa o tym, co jest mu drogie.
Przykład dobrych ludzi jest jak świeca, daje światło innym, cierpiąc sama. Błędy w życiu nie przychodzą, by cię pokonać, lecz by nauczyć cię lekcji. Jeśli ktoś jest rozczarowany życiem, nawet sukces wydaje się daremny. Zabij część siebie, która wierzy, że nie przetrwa bez kogoś innego. Najlepszym sposobem ukarania ludzi, którzy cię nienawidzą i zazdroszczą, jest ich ignorowanie. Niewykształconego poznasz po tym, że zawsze odpowiada, zanim wysłucha. Uszczęśliwianie wszystkich jest jak ważenie żywych żab, gdy jedna zostanie, druga spada. Kolor, który widzisz, gdy testujesz kogoś po raz pierwszy, to jego prawdziwy kolor. Potem oszukujesz już tylko siebie. Gdy twoi wrogowie zaczynają mówić o tobie dobrze, wiedz, że mają w tym jakiś cel. Dwie rzeczy rozjaśniają twoją przyszłość: książki, które czytasz, ludzie, z którymi przebywasz. Jeśli chcesz naprawdę poznać człowieka, zobacz, co mówi o tobie swoim krewnym. Milczenie przyjaciela w trudnych chwilach jest jak zdrada. Nigdy nie ufaj takiej osobie.